Związku Szermierczego, pani Małgorzata Augustyniak, wiceprezes AMS oraz pan Rafał Miastkowski, zastępca burmistrza dzielnicy Ursynów.
A mamy tutaj małą zmianę. Najpierw poproszony był reprezentant Rosji, pojawił się ten, który także został sklasyfikowany na trzeciej pozycji, reprezentant Białorusi Aleksandr Wojkiewicz. Zapraszamy więc Kamila Ibragimowa z Rosji.
Teraz już na pewno reprezentant Rosji. I te nagrody wręczy pan Tadeusz Tomaszewski, wiceprezes Polskiego Związku Szermierczego, pan Jacek Wierchowski, skarbnik Międzynarodowej Federacji Szermierczej oraz pan Adam Krzesiński, sekretarz generalny Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
Przypomnijmy, trzecie miejsce ex aequo dla reprezentanta Rosji i szablisty z Białorusi Aleksandr Wojkiewicz i Kamil Ibragimow sklasyfikowani na trzeciej pozycji w turnieju o szablę Wołodyjowskiego. Wielkie brawa dla tych, co stoczyli bardzo ciekawe pojedynki półfinałowe, a teraz nagrody dla bohaterów decydującej walki. Drugie miejsce w turnieju o szablę Wołodyjowskiego zajął reprezentant Korei Kim.
Wielkie brawa, drodzy Państwo! Drugie miejsce 61. turnieju o szablę Wołodyjowskiego. Kto wręczy nagrody, Tomku?
Nagrody wręczy pan Cezary Sies, wiceprezes Polskiego Związku Szermierczego, pan Ryszard Warzocha, wiceprezes zarządu grupy OT Logistics oraz rektor Politechniki Warszawskiej profesor Jan Schmidt.
Cezary Sies, Vice President of Polish Fencing Association, Ryszard Warzocha, Vice President of OT Logistics, and Jan Schmidt, President of Warsaw University of Technology. Drodzy Państwo, wielkie brawa! Ręce bolą, ale trudno. To jest już absolutny finał.
Warszawę pokochał jak swój rodzinny Seul. Czuje się tu znakomicie. W Londynie zdobył złoty medal olimpijski, a w Warszawie wygrywa po raz drugi z rzędu turniej o szablę Wołodyjowskiego. Reprezentant Korei Gu. A nagrody najlepszemu szabliście wręczą pan Sebastian Wasilczuk, zastępca dyrektora Biura Gabinetu Szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Adam Konopka, prezes Polskiego Związku Szermierczego i Ryszard Szuster, wiceminister sportu i turystyki. Zapraszamy.
And the prize for the best fencer of this tournament will be given by Sebastian Wasilczuk, Vice Director of Head of National Security Bureau, Ryszard Schuster, Under Secretary of State, Ministry of Sport and Tourism, and Mr. Adam Konopka, President of Polish Fencing Association. I teraz najmocniej, jak Państwo potrafią, wielkie brawa! Jeszcze mocniej! Ośmiu finalistów 61. turnieju o szablę Wołodyjowskiego przed Państwem.
Szabla Wołodyjowskiego w godnych rękach, proszę Państwa. Tu, kiedy zaczynał karierę, ćwiczył 8-10 godzin dziennie. Dziś osiąga wielkie sukcesy i złoty medal olimpijski, i zdobywca Pucharu Świata, i triumfator wielu turniejów. I przypomnijmy, po raz drugi wygrywa w Warszawie. Pamiątkowe zdjęcie ośmiu najlepszych zawodników. Chwila dla fotoreporterów.
Im mocniej Państwo biją brawo, tym bardziej oni się uśmiechają. To jest taka prawidłowość, więc zachęcam.
Ja tylko dodam, że najlepszy z Polaków Jakub Ociński sklasyfikowany został na 70.
Jeszcze.
pozycji. A miłośników szabli zapraszamy jutro na turniej drużynowy. Tych, co kochają szablę szermierkę od wielu lat, a być może tych, którzy zakochali się dzisiaj, zapraszamy na jutro, w niedzielę, ostatni dzień turnieju o szablę Wołodyjowskiego. A na zakończenie dla najlepszego, dla triumfatora,
Bardzo prosimy.
jeszcze chwilkę, minuta dla fotoreporterów i za chwilę hymn.
Hymn. Bardzo prosimy Państwa.
Jeszcze momencik.
Jeszcze momencik. No to ten momencik taki dłuższy.
I teraz, proszę Państwa, prosimy wszystkich o powstanie, hymn Korei w Auli Politechniki w Warszawie.
Jeszcze raz wielkie brawa.
Wielkie gratulacje dla finalistów, dla zwycięzcy.
Ośmiu najlepszych zawodników, ośmiu najlepszych szablistów. I teraz dla nich także melodia, piosenka, która brzmi zawsze dla najlepszych. A szabla, szermierka to jest coś fantastycznego, to jest coś pięknego. Do zobaczenia za rok.